Kubicek Rally Team, mamy to, mamy Mistrza Polski w klasie T4. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, w Centrum Olimpijskim i idziemy odebrać tytuł Mistrza Polski. Dawajcie!
A tegoroczni mistrzowie Polski to Marek Kubiczek i Filip Gołka. Grupa T4. I już są na pierwszym stopniu podium mistrzowie Polski. Gratulujemy i trzymamy kciuki także za przyszły rok. Najlepsi w grupie T4. 23. Wicemistrzami Polski w sezonie
Team, mamy to, zobaczcie, to się dzieje naprawdę, zdobywamy Mistrza Polski.
Mamy Mistrza Polski, słuchajcie, 5 lat, 5 lat czekałem na tą chwilę, żeby tutaj odebrać ten puchar Mistrza Polski i jest. Przede wszystkim ja ten puchar dedykuję, tak jak już mówiłem, mojemu tacie, którego nie ma wśród nas, pożegnałem go półtora roku temu, ale to dla niego go wywalczyłem, bo to był głównym motorem napędowym mojej siły, która spowodowała, że jestem tutaj dzisiaj.
I co, może za rok jakaś runda Mistrzostw Europy, Marunia?
Nie wiem, lecimy?
<laughs> Lecimy!
Lecimy, dobra.